Cześć, tu Natalia z projektu Natura. Dziś przygotowałam dla Państwa bardzo ważny film. Proszę, obejrzyjcie go do końca. Informacje w nim podane pochodzą od wielu lekarzy z całego świata, którzy zgadzają się właśnie w tych 10 zasadach. Oni już wiedzą, na czym polega walka z koronawirusem. Mam nadzieję, że weźmiecie sobie te rady do serca. Niech to będzie 10 waszych przykazań na czas pandemii. Mam pełną świadomość tego, że wielu z Was stawia dziś czoła ogromnym problemom, czy to natury ekonomicznej, psychicznej czy zdrowotnej. Poświęćcie jednak proszę te kilka minut, które mogą uratować życie Wam lub Waszym bliskim. Podajcie film dalej, dzielmy się wiedzą. Jesteśmy w tym razem i tylko wspólnie jesteśmy w stanie zwalczyć wirusa i wrócić do względnej normalności. Najważniejsze dziś jest, aby się nawzajem informować i aby każdy wiedział, jak postępować w sposób właściwy, by za wszelką cenę uniknąć ryzyka zakażenia. Chińczycy wiedzą już z autopsji, jak opanować wirusa, dlatego dzielą się z nami wskazówkami i wiedzą, która jeśli wprowadzimy ją w życie, pozwoli szybciej nam go wyeliminować. Koronawirus COVID-19 przedostaje się do naszych płuc i wywołuje gęstą wydzielinę, która jest często powodem ostrej niedrożności dróg oddechowych. Skuteczne podanie lekarstwa jest możliwe tylko przy uprzednim odblokowaniu dróg oddechowych, co zazwyczaj trwa kilka dni. Oto 10 przykazań, które możemy zastosować, aby możliwie jak najskuteczniej ochronić się przed infekcją lub zwalczyć ją. Pierwsze. Pij ciepłe napoje, kawę, herbatę, zupy lub kompoty. Dodatkowo co 20 minut pij ciepłą wodę z cytryną. To pomoże Ci nawilżyć jamę ustną oraz nawodnić Twój organizm. Dzięki częstym łykom wody wirus, który zamiast na płucach najpierw usadowi się na żołądku, ma mniejsze szanse na przetrwanie dzięki sokom żołądkowym, a przynajmniej będziesz miał szansę na jego zneutralizowanie, zanim przedostanie się do płuc. Drugie. Codziennie przepłukuj gardło środkiem antyseptycznym z ciepłą wodą. Do tego celu możesz użyć soli, cytryny lub octu. Trzecie. Od razu po przyjściu z ulicy idź pod prysznic i ubierz ubrania w pralce. Wirus przenosi się na włosach i ubraniach. Niszczą go wszelkiego rodzaju detergenty. Musisz jednak działać natychmiast. Jeśli nie możesz codziennie prać swoich ubrań, rozwieszaj je bezpośrednio na słońcu. To pomaga zneutralizować wirusa. Czwarte. Bardzo dokładnie myj powierzchnie metalowe oraz sztućce. Wirus żyje na nich aż do 9 dni. Staraj się nie dotykać powierzchni wspólnych, takich jak poręcze, klamki i tym podobne. Rozsądne jest wycieranie wszystkich tych powierzchni środkami antybakteryjnymi również w swoim domu. Piąte. Nie pal.
Szóste. Myj ręce co 20 minut środkiem, który skutecznie pozbywa się wirusów, jak na przykład mydło. Dokładnie myj dłonie co najmniej przez 20 sekund. Siódme. Jedz warzywa i owoce. Staraj się uzupełniać braki wszystkich witamin i minerałów, nie tylko witaminy C. Ósme. Zwierzęta nie przenoszą wirusa. To zawsze jest transmisja z człowieka na człowieka. Dziewiąte. Staraj się uniknąć przeziębienia i grypy, ponieważ dodatkowe wirusy jeszcze bardziej osłabią Twój organizm. Dziesiąte. Jeśli czujesz jakikolwiek dyskomfort w gardle, działaj natychmiast. Zastosuj wszystkie z powyższych metod. To na gardle wirus wyląduje najpierw i zostanie tam przez kolejne 3 do 4 dni, zanim przeniesie się na płuca. I jeszcze jedno, noście maseczki. Zawsze warto chronić się bardziej niż mniej, nawet jeśli zdania na temat ich skuteczności są podzielone. Życzę wszystkim zdrowia i szczęścia. Szanujmy się nawzajem, dbajmy o higienę. Od tego zależy nasze życie i zdrowie. Mam nadzieję, że informacje okażą się Państwu przydatne. Prześlijcie je dalej. Bądźcie zdrowi. Pozdrawiam.